Dzisiaj pokażę wam samochód wiatrak w BeamNG Drive. I ten wiatrak ma, żeby się lepiej trzymał drogi, więc dzisiaj spróbuję trochę nim pojeździć do góry nogami i może nawet odwrócę go do góry nogami i spróbuję nim polatać. No i jak większość takich dziwnych modyfikacji jest zrobiona przez Filmana, jest naprawdę bardzo zdolny w tworzeniu modyfikacji. Link do tego auta jest w opisie. No, driftować tym się może aż tak dobrze nie da, ale spróbujmy trochę polatać tym autem. Wezmę go, przekręcę do góry nogami. Zaraz zobaczymy, czy się uniesie, jak dodam gazu. Nie wiem, czy ten wiatrak się szybciej kręci, jak dodaję więcej gazu. No chyba niestety nie. Ten wiatrak się cały czas kręci z taką samą prędkością, z tego co widzę, no więc raczej dodawanie gazu nic nie da. Więc latać to to auto chyba nie może. No więc trochę się obawiam, czy będzie mogło jeździć do góry nogami, ale to zaraz przetestuję. Jak na razie to auto jedzie dwieście pięćdziesiąt kilometrów na godzinę, no to jest naprawdę bardzo szybkie. Trochę wpadłem w poślizg. Spróbujmy wjechać tutaj na górę. Nie wiem, czy się uda, ale no wjeżdżam i się trzymam. Wow, trochę wolno może jechałem, ale się nawet trzymałem. No to spróbujmy tutaj może troszeczkę pojeździć po ścianie. Ojej, opony się zepsuły. No przynajmniej nie spadam ze ściany, prosto na dół. Nie ma gdzie tak do góry nogami jeździć, co? No więc chyba zostaje jedna rzecz do zrobienia. Muszę samemu coś takiego zbudować. Dobra, więc zbudowałem tutaj coś. Nie wiem, jak dobrze to będzie działać, ale zaraz się przekonamy. Tak, i jedziemy. Zobaczymy, czy od razu spadnę. No, niestety auto się nie utrzymało, ale jakoś tam leciało przez chwilę. Jeszcze tutaj taką ściankę postawiłem, dzięki której sprawdzę, czy można tym jeździć po ścianie. No i tak, trochę się słabo trzyma, ale da się. Da się jeździć tym autem po ścianie. Super. No i tam przez chwilę chyba auto hamowało, jak szybko spada, więc to też na pewno jest plusem co do tego auta. Jeszcze gdzieś wagę muszę znaleźć. I sprawdzę, czy to auto się staje cięższe, jak odpalam ten wiatrak, ale niestety auto mi zjedzie, więc usunę te koła, przynajmniej tylne. I przednie też w sumie mogę, tu dużo się nie zmieni. No więc w takiej konfiguracji auto waży półtorej tony. Jak zacznę dodawać gazu, to się nic nie zmienia, niestety. Więc najpewniej mógłbym się zatrzymać tam na tej ścianie i auto by raczej nie spadło. Tak, jedziemy, hamujemy. No, trochę spada. Silnik wyłączyłem i waga tego auta spadła do tysiąca trzystu kilo. Jak silnik włączę, to auto waży półtorej tony. No więc ten wentylator dodaje dwieście kilo do auta. Albo trzysta nawet. Do góry nogami to auto waży tysiąc trzysta kilo, a po włączeniu silnika waży osiemset kilo. Ten wentylator pięćset kilo uniósł, więc spróbujmy zastąpić silniki w samolocie na to auto. Może nie ten samolot, ten jest trochę duży, ale ten może będzie troszeczkę lepszy. Jeszcze sprawdzę, ile ten samolot ciągnie. Jak silnik jest na zero procent, to dwa tysiące kilo, więc raczej nie będę w stanie tym samochodem ten samolot uciągnąć, więc niestety to chyba nie będzie możliwe. Jak włączyłem teraz samolot na sto procent, to piętnaście ton może ciągnąć, więc niestety to nie będzie możliwe. No więc do tego samolotu włożyłem osiem takich samochodów z wiatrakiem i zobaczmy, czy dalej samolot będzie mógł się unieść. Tutaj mam trochę krótki pas, żeby wystartować, ale miejmy nadzieję, że się uda. O czym to jest otwarte? Lepiej, żeby to było zamknięte, bo mi wlecą te samochody. I bez problemu samolot wystartował, chociaż w środku jest kupę tych samochodów, więc może dam tych samochodów tam trochę więcej. Oj, coś się zepsuło. No więc teraz tych aut mam tutaj dwadzieścia cztery. Tego jest tutaj naprawdę bardzo dużo. Jeżeli teraz temu samolotowi się uda wystartować, to będzie super. No to lecimy. Ale raczej się nie uda wystartować. Z ośmioma tymi samochodami udało się wystartować przed tą wodą. Spróbuję teraz lecieć do góry. Do wody akurat nie wleciałem, ale samolot dalej może lecieć, ale na pewno jest mu dużo ciężej. Tak, leci naprawdę wolno, więc może kilkanaście, kilkadziesiąt takich samochodów i samolotem już by się nie dało latać. Ale wtedy gra by się chyba za bardzo zacinała, żeby dało się w nią grać. Zaraz się przekręciłem do góry nogami i niestety przywaliłem w ziemię. No więc niestety ten wentylator nie był taki mocny, jaki miałem nadzieję, że będzie, ale nadal to auto jest naprawdę świetne i link do pobrania jest w opisie. Kliknijcie na film, który wam się na ekranie pokazuje, aby obejrzeć kolejny film ze świetną modyfikacją.